Nie, to za duże na pewno.
Oko.
Zobacz, możemy zrobić tutaj takie przejście. Zobacz.
Włosy.
Dlaczego?
Tete.
Buzia? Nos?
Przecież jak będziemy z tego
Nos.
Nos.
wychodzić do domu?
No tam po schodach.
Pięknie.
Po schodach.
Dlaczego nos jest nad głową?
Głowa.
Nad głową jest nos, tak?
Jeszcze blokuje czegoś.
Co to jest?
Nie, to się będzie wypalać.
Oko.
Oko.
Znów
Oko.
Oko.
Włosy.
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 Oj, Panio.
Tete.
Pięknie. To jest nasza artystka.
Oko.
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 Włosy.
Włosy. <laughs>
Tete.
To widzę, że są najważniejsze części ciała. Oko, oko, włosy. To definiuje, tak? Osoby. A reszta to nam nos, buzia, co to za różnica, ręce. E. Bez przesady.